Obudziłam się szczęśliwa. Tak zwyczajnie. Poranek był radosny, niósł nadzieję dobrych chwil. Przez lata dzień witał mnie słowem: już pora, wstawaj. Śniadanie, bieg do szkoły, choć mieszkałam bardzo blisko, prawie naprzeciwko. Przypomniałam sobie sen. Wspinanie się na szczyt po drabinie, gdzie była otwarta brama w chmurach. Potem zastanawiałam się, ale czy to prawda, czy to sen? Wstałam z łóżka i rozsunęłam żaluzję. Okno mojego pokoju wychodziło na dach z kominami, na okna sąsiadów, na rogu plac zabaw, piaskownica z ławeczkami. Wychodzę na taras, wita mnie wschód słońca na tej blokowej pustyni. Ciągle przesiaduję tu w fotelu z rattanu, więc mam okazję obserwować cały mechanizm poranka, nawet dzionka. Jedni spacerują już z rana ze swymi pupilami, znaczy zwierzętami. Inni biegną po świeże pieczywo, a jeszcze inni gnają na skrzydłach do pracy. Nie do końca dobrze jeszcze rozbudzeni.